Carol, how it is. Hit it. Five questions. Hey, Billy. Yo.
Percocet, yeah. Molly Percocet, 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 yeah. Molly Percocet, Percocet, represent, yeah. Gotta represent, gang, gang. Chase a chick, chase, never chase a bitch, chase no bitch. Mask off, off, fucking mask off, mask off, mask off, off, fucking mask off, mask off. Percocet, yeah. Molly Percocet, Percocet, chase a chick, chase, never chase a bitch. Mask off, mask off,
Dobra, po tej ostatniej akcji, kurczę, gdzie znowu został splamiony y, honor Mirasa. Gościu, ty znowu tu czegoś szukasz? Nie pojebało ci się coś? Trzeba tutaj tak. No ale miłość jest nadal. <laughs> Mi się wydaje, że Chrisce zależy tylko na tym, żeby na sprzęgle siedzieć, nie? Na niczym innym, na tych dzieciakach jej nawet nie zależy. Ona się w ogóle nie przejmuje, patrzcie. Normalnie leci z Mirasem dalej. Można powiedzieć, że go, jak to się mówi? Że go oplotła wokół... Co ci się żygać chciało, ty? Ona całowała się z Mirasem i jej się żygać zachciało. Wszystko w imię pieniędzy po prostu. Miras sam idzie normalnie, napełnia mu ten, miski. To jest dobry, kurczę. To jest ten, jak to się mówi? To jest gospodarz domu, o. Ten tu strana chodnik. Dobra, trzeba tu małą przebudowę zrobić.
mask off, mask off, mask off. Drug houses, looking like Peru. Whoa, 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 whoa. I graduated, yeah. I was overdue. Overdue. Pink Molly, Molly. I can barely move. Barely move. Ask about me, about me. I'm gon' bust a move. Yes. Rick James, thirty-three chains, thirty-three. Ocean Air, push bitch gang, top off. Yeah. That's a liability. Hit the gas, gas. Boost my adrenaline.
Dobra, jest mała przebudowa. No niestety, nawet Miras wiedział, że, że no nie, nie wychowa tu tak, nie? Tak jakby chciał. Niestety nie wygra z opieką społeczną, tylko się ugiął trochę. Tak naprawdę to wszystko zrobił dla zasiłku, więc tutaj zostało tak, o proszę. Jest przedłużony pokój dziecięcy, pojawiły się jakieś zabawki. Wszystko z bonów, nie? Świątecznych, także, także na spokojnie. Miras powymieniał z mopsu puszeczki i wszystko się znalazło swoje miejsce. Tak, tu przewijak jest, jakieś głupoty. I tym, tym razem jedno ma się tylko pojawić. Tu nawet jest siedzisko do karmienia, pewnie i tak nie będzie użyte.
Tu się pojawiło więcej przestrzeni na jakieś głupoty. Tu jest, o proszę, salon, proszę. Telewizor, wszystko wisi. Toaleta jest większa, nie będą się w końcu blokować wszyscy. No niestety, no Miras też ewoluuje. Patologia, patologia u niego na hawirze, ale nawet on wie, że musi, kurczę, poszerzyć swoje e, włości. Dobra, Miras, jest powtórka znowu z rozrywki, jak to się mówi. Jedno tym razem, tym razem jedno, nie? Dobra, okej, jest zadyma kręcona. Wisi aż Stopix wyszedł. No i tak ma być i ma się jedno pojawić tutaj. Najlepsze jest to, że Miras ma progie-, pro-, pragnienie, pragnienie z Łatwą. Łatwa i ja jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi. I za cholerę nie wiem, kto to jest Łatwa. Wydaje mi się, że to może być jakaś postać, którą stworzyłem, ale nie pamiętam. A zadzwońmy do tej Łatwej, zobaczmy, kto to jest. A, Łatwa z akcesonówki, dobra, to wszystko wyjaśnia. A zaprośmy ją z rodziną może. To jest jej rodzina? To wszystkich zaprośmy, niech wszyscy przyjdą. A dobra, reszta nie chce przyjść. Okej. Pewnie boją się wymiaru sprawiedliwości, jakim jest M P pięć. O kurde, przyszła cała rodzina normalnie. No to szwedzki stół tu postawmy. No to moment, to jak już przyszli, to postawmy tu szwedzki stół. Normalnie, długi jakiś taki, o, za ładny, no gdzie? No, postawmy taki szwedzki stół, a zróbmy imprezę, kurde. To nie wiem, kurczę, co tu musi się pojawić. Weźmy tego, o, jakiegoś barmana czy coś. Barman, o proszę. Te, jeszcze tego, jak, jak jest barman, no to co jeszcze? Ktoś musi, kurczę... A nie, to barman będzie serwował drinki. Czekaj, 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 pomału. A, już nie ma nikogo, dobra, okej. Czego nie mam baru? A, to już wszyscy poszli, tak? No to, aha, bo nie powitałem ich. Znaczy Miras ich, no to zajebista impreza. To niezłe imprezy. Mudni? Kto cię nazwał Mudni? A ty żeś ty Marlena Ottomanka, co, co tu się dzieje? Skąd wy żeście się... No ale poczekaj, powitaj ich wszystkich, co już poszli w pizdu? No to niezłe imprezy, to niezłe. To wypieprzajcie, jak wam się nie podobają imprezy. Czekaj, czekaj Miras, ale ty weź po nią zadzwoń. Ja zaprośmy ich jeszcze raz, tym razem ich powitam. Mirek, Mirek gospodarz, normalnie na gaciach, nie? Jo, pierdziło, ale się zleciało, nie? Powitaj wszystkich. A, już ktoś idzie, tak? To po co wy w ogóle przychodzicie, jak już idziecie? Czekaj, czekaj, bo ten bar, ten bar tutaj trzeba na stałe postawić. Weźmy tu bar, postawmy normalnie na mylinie. Czekaj Miras, odpieprzmy coś, coś innego. Postawmy tu normalnie bar. O, dawaj taki normalnie stolik imprezowy. Czekaj, tu troszkę powyczyszczamy teren. Dobra, i teraz Miras, kurde, ty, o, zobaczcie, on znowu kręci zadymę, nie? Jest środek imprezy. Jeszcze nawet Drina nie wychylił i oni już kręcą imprezę kolejną, ale u siebie w pokoju. No, tutaj jest ten, tu jest impreza, za ścianą się kurczę, jest normalnie skrzypiące łóżko, nie? Pojebane. Nawet pies ogląda, nie? Pies mądrzejszy od nich. Dobra, Miras, zapieprzaj po tego barmana. Musiał się przepychać. Chyba wiem, czemu cię łatwą nazwałem, tak mi się wydaje, ale można, kurczę, coś tu spróbować. Może zostań, kurczę. Ciekawe, czy łatwa zostanie, a łatwa nie chce zostać, okej, dobra. Krysia zapieprza na mopie, a Miras już myśli o następnej. Dobra, ale patrzcie to, co tu się kręci. Tu jest impreza dopiero. Jeszcze brakuje, wiem czego brakuje. Dobra, już wszystko wiem. Brakuje stacji D J-owskiej. Dobra, czekaj Miras, ty zostaw tą łatwą, weź tutaj coś za D J-uj nam. Dobra, to, że jej brzuch rośnie, to wiemy. Miras, czekaj, dobra, weź później pospędzasz czas z łatwą. Ona i tak jest łatwa. Dawaj tu jakąś D J-kę zapierdol, normalnie, zakręć talerzem, rozgrzej tutaj, kurczę, jakieś bity. Tu powinno być żarcie na tym stole, czekajcie, jakieś torty może.
Dobra, kupimy jakieś torty. Apertiwy już się tam robią, a my tu torty pokupujemy. No jakaś beczka soku, nie wiem co to jest nawet. No i się kręci impreza, nie? Nawet nie wiem z jakiej okazji. O, barman drinki podaje. Ta już na golasa chodzi. Nie wiem, czy szuka jakiegoś likitunga, czy co. A Miras normalnie na piżamie napierdala bity, nie? Tu młody się nawet napierdala. Dobrze, nikt tu dowodów nie sprawdza. Kurde, musisz teraz rzępolić na tym fortepianie? Nie no, rozstrzelam ją. Dobra, szybkie rozstrzelanie nastąpiło. Krysia się zawiesiła, chyba jakieś piksy weszły, mi się wydaje, na imprezie. To nie były piksy antykoncepcyjne. Pizda, normalnie. Scena w ciąży normalnie napierdala drinki. Nie będę mówił, jaki to jest wymiar patologii już. Dobra, mamy pierwszą babkę na tym. Katie. Pierwszą babkę na parterze. Nie, nawet z jakiej imprezy to jest, z jakiej, z jakiej imprezy, z jakiej okazji to jest impreza. Mamy Krysię na parkiecie. Normalnie, ale całe towarzystwo apertiwy tutaj wychyla. A jebnięta, widać, że kurde, chodzi, napierdala tym sprayem na owady. Tu się woda leją, ona chodzi, napierdala sprayem. Chyba też w ciąży, co, babka? No ale co już idziecie, dopiero impreza się rozkręca, o co wam chodzi? A barman nawet poszedł w pizdu, no to niezła impreza. To niezła. Miras tam całą noc, nie? On popadł w taki trans, wychylił normalnie butelę i napierdala teraz całą noc bity. Dobra, jest, uwaga. Narodził się przy tych, przy bitach. Miras na D J, co on ma wyjebane, że rodzi się dziecko. <laughs> Patrzcie to. <laughs> On nie będzie tam wyjebany w jakieś kurcze porody. Tam srogie bity na słuchawce muszą lecieć. Dobra, jest dziewczynka. Nazwijmy ją Basiora, bo przy basach się urodziła. Mirek dalej tam, nie? Ekwador dwa tysiące cztery, manieczki. Ludzie chodzą, a Mirek normalnie napierdala na tych, na talerzach, nie? Mirek, weź kurczę się czegoś napij. Jak się wkurzył, patrzcie kurczę, nie? Odszedł od placków i normalnie jest wkurzony. Dobra, Mirek normalnie wali dwa szoty i dalej wraca na D J-kę. No i wszystko w temacie. Ty nie tańcuj tutaj, tylko ty się dzieckiem zajmuj, gościuwo. Pizda, tam normalnie dziecko płacze na chacie. <laughs> Normalnie osrane, a tu jest D J-ka na przodzie, nie? <laughs> Ja pierdolę. Jaka tu jest pata. Nie no, weź się nią zajmij, gościu. Basiora, to jest dobry nickname. Przy rytmach bas basu normalnie narodzona, Basiora. Brzmi trochę jak samica jakiegoś kurczę zwierza. Basiora. A teraz tak do mnie doszło, że Mirek byłby w stanie zrobić jakąś mega wiksę, kurczę, miło na Miłowie. Przecież on zna tyle osób. Dobra, ale mam pomysł, zrobimy taką imprezę, jaką Miłowa jeszcze nie widziało, nie? Przyjęcie domowe, dawaj Miras, dzwoń po wszystkich, kurde. No nie wiem, co się stało Mirasowi? On popadł w jakiś koklusz chyba. Ej, Mirek nie może chodzić, mu się coś stało. Jakiś koklusz ma. Dobra, po wszystkich normalnie, dodajemy wszystkich. A, nie możemy, no dobra, okej. To ja mam, ja mam ten, urządzimy dwa przyjęcia. Drugie będzie domowe. A to nawet psy możemy zaprosić? Chore gówno. Dobra, i zaprosimy ich ten. Tu o, z tej strony listy. A to tylko tylu możemy. Dobra, to, ale możemy jeszcze trzecie przecież urządzić, nie? Czy nie już? A, chyba nie możemy. No dobra, okej, to czekaj, szybko jeszcze zamówmy żarcie. Weźmy pizzę, zamówmy normalnie. Weźmy, zamówmy od razu ten. Dobra, szybko jeszcze barmana. Ty co ty robisz, głupi kundlu? Ty zostaw to.
No to jest, Miras zrobił imprezę, nikt nie przyszedł. Co za bullshit, wy przestańcie, nawet nie próbuj, nie? Z Krysią kręcić, dobrze, że ten barmanka przyszła. Normalnie oni zaprosili tylko dla siebie barmankę, chodzi i nosi drinki im koło siebie, nie? Oni chcą zadymę kręcić, ona nosi drinki. Ty, no ale gdzie jest, gdzie są ludzie na imprezę? Tańczy, nawet nie próbujcie, nie? A chodzi normalnie koło nich, jakie chore gówno. To było wspaniałe przyjęcie, przecież nikt nie przyszedł na, na to przyjęcie. A no tak, oni bawili się sami ze sobą dobrze. No to jest, Miras chce urządzić przyjęcie, nikt nie chce na nie przychodzić. Co tu się dzieje? A dobra, są wszyscy, okej. Nie no, to szybko, czekaj Miras. Czekaj, trzeba powitać wszystkich. A ty dzwoń szybko po barmana. Dobra, jest barman, jest tego, Miras na D J-ce. Czy oni już poszli wszyscy? A oni już poszli wszyscy. No ale jest chociaż ten Francuz, nie? Który tańczy tak naprawdę nie wiadomo do... A, do tego, okej, on tańczy. No to zajebista impreza. No to pata niezła. Ja nie będę nawet mówił, nie? Chłop zaprasza i nie wiem, co oni robią. Idą dziś pizdą. Jedyny Francuz tutaj umie, kurczę, jakiegoś densa nakurwiać. Ej, Mirek ma problemy z pęcherzem, nie? Coś chyba mu, kurde, siadło na pęcherz, bo on się ciągle trzyma za pęcherz. Dobra, uwaga, jest impreza, przyszli wszyscy. Miras, dawaj na D J-kę, jest barman, jest, jest opiekunka, ta podaje ta, Krysia podaje ciastka. Pizda, normalnie. No i się kręci, kurczę, niby urodzinowa. Jakie nudy, gościu, jak tu Miras na D J-ce jest, tu nie ma żadnych nudów. Normalnie bas, klub, kurczę, Miłowo dwa tysiące. Są smażone płyty. No nie znam w ogóle tych ludzi, nie? Patrzcie tą, tam, łatwa. Patrzcie Morfeusza. Tej też nie znam. Salmonella jakaś, szeregowiec. No jest pizda ostra, kręcona normalnie na Miłowie. Tam są goście, patrzcie. Władek przyszedł, Władek dzisiaj bez misji. Ten gościu tam udaje, że tańczy, a podgląda przez okienko tą babkę, co tam normalnie wali prysznic na imprezie. No są normalnie ostre tutaj tablety zarzucone, nie? O, Miras tego puszcza. E, A T B, Long Road Home, czy coś takiego. No i to jest impra, kurczę, i tak to ma się kręcić właśnie. Ta już spierdala na chatę, nie? Stara już nie wytrzymała tam. Jest tort. Ty, czekaj, bo ty miałaś ten. Weź jakąś galaretę tutaj zrób dla imprezowiczów. Nie no, Miras na D J-ce to jest król, kurde. Miras musi mieć swój klub. Normalnie będzie występował w roli D J-a. Do tego gówniaka trzeba zadbać. O, dobra, łatwo już, już ty się przygotowuj, nie? Bo kurczę, nie wiadomo, czy ty nie zastąpisz Krysi kiedyś, nie? Więc lepiej do tych dzieciaków to, żeś miała rękę. Ta jaka dumna jest z Mirasa, że on normalnie za konsoletą napierdala. No nawet Morfeusz się zajmuje tą beton basiorą. A jakie szybkie driny wali, nie? Mówi, ty, słuchaj, ja tego nie, na trzeźwo ja nie dam rady, nie? Ja od razu dwa wale, słuchaj. Ale co rozmachu, jakiego rozmachu? A co wy już spierdalacie? Co wam się nie podoba? No tak, żeście się napili, nażarli za darmo i spierdalacie. Tak to się właśnie kończy. A ten na miotle, dobra, spierdalam. No to nieźle. To niezłe imprezy. Ej, dobra, basiora dorosła. Czekaj, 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 nie, nie, pomału, pomału. Bo ja chyba źle widzę. Ja chyba źle widzę, nie? Ja chyba źle widzę. To chyba się nie może zdarzyć, nie? Basiora jest łysa. Basiora jest łysa, nie?
Ja, ja pierdolę. Ej, pierwszy raz widzę, żeby dziecko w simach było łyse, nie? Normalnie ona nie ma włosów, nie? Basiora normalnie, nie wiem, czy to przez yy, ten, przez bas, który du- wydudnił jej włosy, czy co, ona jest łysa. Nie ma włosów, normalnie, normalnie dziecko bez włosów jest, nie? Miras, ty lepiej nie patrz na to, nie? Bo chyba to są jakieś rzadkie geny zakolaka. W wczesnym stadium już traci włosy dziecko i jest zakolakiem od samego początku. To jest piętno zakolaka po prostu. Ale jak widać, kurczę, najważniejsza jest miłość, nie? Nawet nie próbujcie, nie? Ja nic nie klikałem. Jak tu będzie drugie, to... Dobra, musiałem zatrudnić majsterówę, bo tutaj już, kurczę, nie dało się z niczego skorzystać. No i zapierdalaj tam na tej, kurczę, tej. Normalnie są paskudniki, nie? Śmieją się z typa. Że nie może skorzystać z toalety, nie? Normalnie Miras wyśmiewa, kurde. Ty, no Mirek aż musi, aż musi wypić, nie? Z tego wszystkiego. On nie daje rady. No i Krysia to samo, nie? Ale się odbiło, normalnie beka takiego zajebała. To jest szok po prostu, co tu się dzieje. Ej, dobra, uwaga. Ej, urosły jej włosy, nie? Udało się, urosły, chodź tu podejdź, kurczę, ty się zaprezentuj tutaj. No ci powiem, jest z tobą ciężko, nie? Jest naprawdę ciężko, ale chociaż włosy ci urosły, nie? No jest ciężko z tobą, naprawdę. Powiem ci z boku, ona mi przypomina te takie posągi gargulcowe.